Witam gorąco. Słuchajcie, jest 31 grudzień 2024 roku. Ostatni dzień w tym roku. Jak obudziłem się rano i zobaczyłem tak piękną pogodę, mówię, nie, muszę wyjść do lasu. Oczywiście jestem w Górach Świętokrzyskich u siebie. No i zobaczymy. Przespacerujemy się po lesie. Zobaczymy, czy może coś znajdziemy. Może coś się zostało jeszcze z sezonu jesiennego. Jest po prostu, powiem wam, przepięknie. Jest około 3 stopni. Ręce mi już trochę tak zgrabiały, jestem bez rękawiczek, ale to słoneczko tak uderza, o, tak jak teraz widzicie, to aż tak cieplutko jest. Dobrze, weszliśmy tu na górę. I teraz będziemy schodzić i zobaczymy, czy jakieś grzybki jeszcze rosną. Ale powiem wam, tak jest bardzo wiosennie nawet. Ptaszki śpiewają. No pogoda przecudna. Zobaczcie na to niebieskie niebo. W ogóle chmurki nie ma. Porobili jakieś przecinki, wycinki. Trochę można powiedzieć taki podniszczony ten las teraz. Tak wygląda. Ale zrobili rozpierduchę, powiem wam. To były takie piękne miejsca. Wszystko takie młode zagajniczki powycinali. No jestem w szoku. Powiem wam, że byłem tu no wrzesień, październik, tak? No strasznie tutaj. Moim zdaniem trochę to poniszczyli, albo nie wiem, jacyś złodzieje, co wycinali choinki, bo zobaczcie. Trudno mi powiedzieć. Ale powiem wam, że trochę to jest podniszczone. Pamiętacie tą dróżkę z moich filmów? Shortsów? Ile tu było prawdziwków? Zobaczymy. W tym mchu zawsze coś rosło. No ale nie oszukujmy się. Jest koniec grudnia. I do tego jeszcze widzę, że świeżo ścinane są te drzewa.
Tutaj naprawdę przepiękne miejsca są na borowiki. I nie tylko. Słuchajcie, no jakieś tam grzybki można znaleźć. No zobaczcie. Trochę jestem zasmarkany. Słuchajcie, zmiana klimatu z plus 30 na teraz takie temperatury minusowe. To można się troszkę rozregulować. Tutaj na tych skałach były takie piękne prawdziwki. Jak ktoś pamięta moje filmiki, a może sobie wejść w historię, no to naprawdę to było zatrzęsienie prawdziwków. Gdzie mówiłem, że takie piękne skały od razu widać, że góry świętokrzyskie. Zobaczcie tutaj jakaś hibernacja. Zobaczcie. Jeszcze w lodzie. Może mi się uda. Czy to podgrzybek, czy... Ale zobaczcie. Coś takiego jeszcze można znaleźć. O, to są jakieś zimowe, typowe. Powiem wam, że te mchy wyglądają przepięknie w słońcu. Na takim kamieniu.
Tak jak widzicie, grzybków nie ma. Oczywiście takich jadalnych. Ale taki spacer w taką pogodę po lesie, coś pięknego. Tym bardziej, że ciemno robi się już po godzinie 15. Także najlepiej wyjść z rana do południa. Jest pięknie. Widzicie, a jednak jeszcze coś można znaleźć ukrytego pod liśćmi. Zobaczcie. Tak jak prawdziwki się chowają. Oczywiście to nie jest prawdziwek. Byłbym troszkę w szoku, gdy byłby to prawdziwek. Okej. Pewnie jakaś zwierzęka sobie to zje. Ale coś takiego jeszcze można znaleźć. Słuchajcie, nie ma jak poddychać takim świeżym, leśnym powietrzem na spacerku. Taka poranna zaprawa. No niestety grzybków nie ma. Oczywiście takich jadalnych. Może są takie, których ja nie znam. Ale w sumie tego, czego nie znam, więc nie zbieram. Będziemy monitorować sytuację. Wczesny wysyp grzybów może być już naprawdę wczesną wiosną. Także zachęcam w taką pogodę. Słuchajcie, wyjdźcie do lasu, pospacerujcie, zaczerpnijcie powietrza świeżego. Na pewno wyjdzie Wam to na dobre. Pozdrawiam gorąco i zachęcam do oglądania moich filmików. Piękny film z rafy koralowej z Morza Czerwonego. Słuchajcie, jest niesamowite, jakie tam jest życie podwodne. Ryby są tak przepiękne. Można powiedzieć, że występują tylko tam, w Morzu Czerwonym, w żadnym innym zbiorniku morskim ani oceanie. Jest taka różnorodność i rafy koralowej, że po prostu no coś pięknego. Zapraszam do oglądania moich filmów. Dziękuję bardzo i pozdrawiam. Pa, trzymajcie się.
Zobaczcie, jaki szalony jest jeszcze śnieg. Tu, gdzie słońce nie dochodzi. Zobaczcie. Zmarznięte. Wszystko. Lód. Lód zmarznięty. Kałuża. Aż szczela na tych roślinkach. Ten lód.